Witaj, z tej strony trener Mariusz Mróz oraz mój gość Adrian Drężek, osoba z mojego teamu, specjalista, dietetyk, który będzie mówił o budowaniu masy mięśniowej. Sam przez kilka lat zbudował ponad 20 kg masy, więc słuchajcie go, bo wie, o czym mówi. Ja go zostawiam i będę na końcówce nagrania.
Cześć, nazywam się Adrian Drężek, w internecie znany jako doktor. Masa. Jestem w teamie Mariusza dietetykiem, specjalistą od diet redukcyjnych, ale głównie zajmuję się budową masy mięśniowej. Dzisiaj powiem Wam o 5 zasadach budowania masy mięśniowej, które pomogły mi zbudować 20 kg masy w ciągu 5 lat. Pierwszą zasadą, o której dzisiaj Wam powiem, jest rozpoczęcie budowy masy od niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Im mamy wyższy poziom tkanki tłuszczowej w organizmie, tym mamy też więcej estrogenu. Jest to hormon, który popularnie nazywany jest hormonem kobiecym. A im więcej jest estrogenu, tym niestety mniej mamy testosteronu. Kolejną rzeczą, która mówi za tym, żeby nie zaczynać budowy masy od wysokiego poziomu tkanki tłuszczowej, jest wrażliwość insulinowa. Im ważymy więcej, mamy więcej tkanki tłuszczowej, tym będziemy mogli budować mniej czystej masy mięśniowej. Zaczynając od niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, jesteśmy w stanie budować tą czystą masę mięśniową, na której nam zależy. Kolejną informacją dla Was jest to, że do około 15% tkanki tłuszczowej są widoczne mięśnie brzucha. Podczas budowy masy mięśniowej powinniśmy również mierzyć talię, biodra, żeby sprawdzać, czy nie zatłuszczamy się, a przecież zależy nam na budowie czystej masy mięśniowej, a nie dodawaniu tłuszczu do naszego organizmu. Nie jest też najważniejszą rzeczą pomiar bicepsa, a wielu tak uznaje, bo to, że rośnie Wam w łapie, to nie znaczy, że nie rośnie też brzuch. Także tak jak powiedziałem, kontrolujcie wszystkie pomiary i nie jest najważniejsza cyferka na wadze, a to, jak wyglądacie w lustrze. Drugi punkt w tym nagraniu powie Wam, jak zabrać się za budowę masy mięśniowej. Najważniejsze to surplus kaloryczny, czyli od momentu, w którym ani nie tyjecie, ani nie chudniecie, dodajecie około 200-500 kalorii i obserwujecie swój organizm. Jeśli po tygodniu waga stoi lub spada, dodajecie jeszcze więcej kalorii. Jeśli natomiast przytyliście kilogram lub więcej, zostajecie na tych kaloryczności albo delikatnie obcinacie. Powiedzmy, jeśli dodaliście 400 kalorii i przytyliście 2 kilo, to obcinacie tą kaloryczność do 200 na plusie. Tak jak wcześniej wspomniałem, najważniejsza jest obserwacja organizmu, cotygodniowe pomiary, co 2 tygodnie ważne jest też robienie sobie zdjęć, żebyście mieli porównanie, jak wyglądaliście te 2 tygodnie wcześniej i 2 tygodnie później. Czy za szybko się nie zatłuszczacie, czy są jakieś efekty, żebyście mieli wiarygodne porównanie.
Bo tak jak staniecie przed lustrem w danym momencie, nie jesteście w stanie określić rzeczywiście, czy idziecie w dobrą stronę. Jeśli redukowaliście, to wiecie, że cotygodniowe pomiary wskazują na spadek pomiaru pasa, spadek wagi i innych pomiarów. W masie tak łatwo nie będzie. Musicie być cierpliwi i wyrozumiali. Tak jak mówiłem, waga nie jest wyznacznikiem. Musicie mierzyć biceps, klatkę, ale też najważniejsze talię, biodra. Aby prawidłowo zabrać się za tą budowę masy, nie możecie niczego przyspieszyć. To nie jest sprint, a będzie to maraton. Musicie dokładać około pół kilograma masy na tydzień i jest to wartość maksymalna u osób średnio zaawansowanych. U osób początkujących będzie to około 0,5-0,8 kg masy i wtedy możemy mówić, że jest to jak najbardziej jakościowa masa mięśniowa. Trzecim punktem, o którym Wam powiem, będzie właśnie optymalna ilość masy, którą możemy zbudować w tydzień. Tak już wcześniej wspomniałem, u osób początkujących może to być od 0,5 do 0,8 kg. U osób średnio zaawansowanych może to być około pół kilograma na tydzień lub 2 tygodnie, ale zdarzają się przypadki, że może to być około kilograma, półtorej kilograma na 2 miesiące, 3 miesiące. Ten proces u osób takich, które ćwiczą już jakiś czas, jest znacznie trudniejszy. Musicie również pamiętać, że nie da się zbudować masy mięśniowej bez przybrania nawet grama tkanki tłuszczowej. Zależy nam na tym, żeby tej tkanki tłuszczowej było jak najmniej, dlatego nie dodajemy od razu 1000 kalorii, 2000 kalorii, a dodajemy stopniowo 200 do 500 kalorii, tak aby ta masa mięśniowa była budowana krok po kroku. W kolejnym i czwartym punkcie powiem Wam o tym, co zrobić, gdy nie możecie już więcej zjeść, a jesteście na masie, a masa Wam nie idzie. Musicie pamiętać o najważniejszej zasadzie, o której Mariusz mówi od dawna, czyli zasada 90-10, 80-20. Czyli jecie powiedzmy 80% tak zwanych zdrowych produktów, a 20% uzupełniacie batonami białkowymi czy innymi produktami, które mniej sycą. Kolejnym punktem, który możecie zastosować, gdy nie możecie już więcej jeść, jest dobijanie kalorii płynnymi posiłkami w postaci shake'a, które jeśli będziecie chcieli, zaprezentuję na kanale Mariusza, lub sokami, owocami. Ale to jest już w skrajnych przypadkach, gdzie naprawdę macie bardzo dużo kalorii, nie możecie więcej przejeść, a ta waga nie rośnie. Następną rzeczą, którą możecie zrobić w takim przypadku, jest ograniczenie aktywności poza siłownią. Czyli jeśli możecie siedzieć, to siedźcie, nie stójcie. Jeśli możecie iść zamiast biec, to idźcie. W ten sposób spalicie mniej kalorii, co będzie skutkowało wyższym surplusem kalorycznym w całym dniu. Następną rzeczą, którą możecie zrobić, budując masę mięśniową, a nie mogąc już przejeść jedzenia, jest wprowadzenie minikatów. Jeśli będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, to nagram film o tej tematyce. Minikat w skrócie jest to taka 3-tygodniowa, 4-tygodniowa redukcja, aby pozbyć się tkanki tłuszczowej, która nam przybyła. Głównym powodem, dla którego stosujemy ten minikat, jest pobudzenie leptyny, czyli hormonu, który odpowiada za sytość. Po takim minikacie wraca nam chęć jedzenia i dalej cieszymy się dostarczaniem kalorii i budowaniem tej masy mięśniowej. Jeśli budujesz masę i nie możesz więcej zjeść, sprawdź, jakie produkty spożywasz. Jeśli są to produkty pełnoziarniste, jakieś makarony, brązowy ryż, chleby razowe, zamień te produkty, może nie w całości, żeby dostarczyć błonnik, ale w połowie, na produkty pszenne. Załóżmy makaron durum, biały ryż, pszenny chleb. Tak, pszenny chleb nie tuczy. W ten sposób ograniczycie podaż błonnika, który bardzo nas syci i będziecie mogli zjeść więcej. Ostatnią rzeczą, którą możecie zrobić, gdy nie macie ochoty na jedzenie, budujecie masę, ta masa już nie chce iść, jest wprowadzenie treningu cardio, ale na niskiej intensywności. Wiem, spalicie trochę więcej kalorii niż normalnie byście to robili. Dzięki aktywności o niskiej intensywności pobudzicie wasz organizm do trawienia, dzięki czemu po na przykład spacerze czy jeździe na rolkach, rowerze wrócicie i będziecie głodni. Gwarantuję. Piątym i ostatnim punktem w zasadach budowania masy mięśniowej będzie regeneracja. Jest to jeden z ważniejszych punktów podczas budowania masy. Większość z Was, wchodząc na budowę masy mięśniowej, przesadza z ilością treningów. Myślicie, że im więcej treningów wykonacie, tym więcej masy zbudujecie. A to nie jest prawda. Wasz organizm potrzebuje regeneracji, odpoczynku, snu, a Wy, dostarczając mu kolejnych jednostek, męczycie go, nie pozwalacie mu się zregenerować. A pamiętajcie, że tak naprawdę rozwój mięśni nie jest podczas treningu, a jest wtedy, kiedy odpoczywacie, jecie, odbudowujecie te mięśnie. Musicie również pamiętać o prawidłowej objętości treningu, czyli żeby tych serii w trakcie treningu nie było za dużo. Żebyście nie poszli na trening klatki i nie zrobili 40 serii na jednym treningu na klatkę. Taki trening nic nie wniesie do waszej budowy masy mięśniowej. Trening powinien być intensywny, ale też krótki, około godzinę, półtorej, bez treningu cardio. Bardzo fajnym sposobem na budowę masy jest również włączenie do naszego treningu typowo trójbojowych ćwiczeń na bardzo niskich zakresach, około 3, 4, 5, co pozwoli nam na budowę siły i w kolejnych ćwiczeniach przełoży się też na zwiększenie ciężaru. Zwiększenie ciężaru czy też siły prowadzi do hipertrofii mięśni, czyli wprost mówiąc do budowy mięśni.
Tak jak powiedziałem, serii nie może być za dużo. Nie możemy wyjść z treningu na kolanach, a właśnie powinniśmy mieć jeszcze trochę energii wychodząc z treningu. Jeśli wychodzicie z treningu na kolanach, to znaczy, że był za ciężki, że przeciążacie organizm i zamiast rosnąć, pójdzie to w drugą stronę, przestaniecie. Będziecie tkwić w jednym punkcie. I właśnie kolejnym zabiegiem, który warto włączyć w trakcie budowania masy mięśniowej, ale też redukcji, jest wprowadzenie deloadów. Czyli załóżmy tygodniowej przerwy w treningach lub w bardzo intensywnych treningach. Albo odpuszczacie treningi siłowe i wprowadzacie taką aktywność jak rower, rolki, hulajnoga. Po prostu aktywność, którą możecie zastąpić siłownię, lub obcięcie objętości treningowej o około połowę, tak żeby nasz organizm się zregenerował. Zrobicie krok w tył, ale później przeskoczycie dwa do przodu. Ostatnim bardzo ważnym elementem podczas regeneracji jest sen. Pamiętajcie, żeby sypiać około 6 do 8 godzin, bo właśnie podczas snu nasz organizm nabiera siły, regeneruje się i pozwala nam na budowę masy mięśniowej. Jeśli nie będziecie się dobrze wysypiać, będziecie mniej podnosić, lżej trenować, nie będziecie mieć na nic siły. To było 5 zasad budowania masy mięśniowej. Powiedziałem to bardzo ogólnie, bo jest wiele szczegółów. Jeśli chcecie inne nagrania z tego tematu, piszcie w komentarzach, dajcie znać i zapraszam po więcej.
To znowu ja. Mam nadzieję, że nagranie się podobało. Jeżeli chcielibyście, żeby było więcej nagrań o masie przygotowanych przez Adriana, dajcie znać komentarzem. Możecie też zadać jakieś pytania o budowie masy albo o innych tematach do Adriana. Adrian jest dietetykiem, zajmuje się też różnymi schorzeniami. W moim teamie pomaga, rozpisuje też wiele diet, wiele treningów, ponieważ jest też trenerem i właśnie w takich przypadkach, jeżeli chodzi o budowę masy, często on bardzo dużo doradza, rozpisuje. Jeżeli chodzi o różno dietozależne choroby, to też on się tym zajmuje, ponieważ ja sam po pierwsze nie jestem dietetykiem, nie znam się na chorobach różnych, ale też temat budowania masy jest dla mnie taki ciężki, ponieważ ja nigdy nie miałem problemu z budowaniem masy i mi masa sama szła do góry. Ja zawsze miałem problem z redukcją, dlatego jak widzicie na moim kanale jest bardzo dużo redukcji, ponieważ to mnie interesuje, bo z tym miałem problemy. Dlatego pojawił się Adrian, żeby dawać te tematy, z którymi on miał problemy, które pokonał. Tak jak mówiłem, zbudował ponad 20 kg masy, więc jest to chyba albo nawet bardzo dużo. Możesz sobie przejść na moją stronę i zobaczysz innych członków zespołu oprócz Adriana. Na stronę Mariusz Mróz Team. I to jest też bardzo ważne, że właśnie od jakiegoś czasu współpracuję z dietetykiem, z lekarzem, z innymi trenerami i dzięki temu, jeżeli jesteś zainteresowany konsultacją albo współpracą, to możemy Ci lepiej pomóc, ponieważ każdy z nas jest w jakimś temacie specjalistą. I jeżeli byłbyś zainteresowany taką współpracą, przejdź na stronę I z okazji właśnie nagrań od Adriana, Adrian też jest nazywany w internecie doktorem Masa. Na hasło doktor Masa masz 10% rabatu na wszystkie konsultacje, na wszystkie produkty, więc możesz skorzystać z tego rabatu teraz albo za jakiś czas. Przejdź sobie na stronę, daj znać, czy chcesz więcej nagrań o masie właśnie z Adrianem albo z różnymi innymi tematami i do kolejnego nagrania.